Witam jeszcze z mojego starego sklepu, bo jeszcze tutaj posiedzę pewnie z tydzień albo dwa. Chciałem Wam taką małą pogadankę urządzić, bo mam od wczoraj, rozmawiam właśnie z kolegą jednym, tutaj okazało się, że jeszcze z drugim, jeszcze z trzecim i wszyscy nagle mnie pytają, co ty tam gadasz o tych właśnie przygotowywaniu się? Ja mówię, a dlaczego? A bo zauważają już, jak to się mówi, shortage rzeczy w sklepach. No i niestety to się już wszędzie już widzi. I mówią, i dlaczego, i po co, i jak. Ja mówię do wszystkich, słuchajcie, ja w zasadzie od 15 roku życia w każdym mieszkaniu, w którym się pojawiłem, ładowałem wodę do butelek. Nie wiem, skąd to mi się wzięło, tak mam. I zaczęliśmy rozmawiać dość, dość uważnie na tematy właśnie tego typu, jak robić zapasy. I też mój pracownik, który tutaj właśnie dzisiaj siedzi, też poruszył ten temat dzisiaj, więc stwierdziłem, że jak już mnie trzy osoby pytają, plus mój angielski pracownik, no to wypadałoby chyba coś na ten temat powiedzieć. Jest późno, jest bardzo późno na robienie zapasów. Z tego, co tutaj ekonomiści mówią, jasnowidzowie, to mamy mniej więcej miesiąc czasu. W okolicy połowy września może się zrobić taka chryja, że na przykład wyłączą prąd. No i co z tego? No a no to co, włączą prąd, no i będziemy książki czytać. No to nie o to chodzi, bo jak wyłączą prąd, to nie będzie ani wody, ani gazu, ani jedzenia, bo żaden sklep nie będzie mógł działać, bo wszystkie sklepy, oprócz mojego, w zasadzie działają, mają kasy elektryczne. Wszystkie sklepy wielkopowierzchniowe, wszystkie galerie będą pozamykane. Nikt z nich nie wypisuje paragonów ręcznie, a nie wolno ci sprzedać bez paragonu, jeżeli to jest w Polsce czy w Anglii, prawda? Więc sklepy zostaną zamknięte, nie będzie nic i musicie być na to przygotowani. Jaka jest podstawa? Co możecie zrobić dzisiaj, teraz, zaraz? Przede wszystkim woda. Potrzebujecie minimum litr do picia na osobę dziennie. To jest minimum, absolutny minimum. 1,5 litra się mówi, że to jest taka mniej więcej ilość, jaka powinna być i to musicie sobie zmagazynować w taki czy inny sposób. Ja każdą wolną butelkę, jaka mi się pojawia w domu, załadowuję wodą prawie do pełna. Prawie do pełna i storażuję sobie w odpowiednim miejscu. Kolejna rzecz to jest żywność. 1000 kalorii na osobę na średniej wielkości faceta to jest mało, ale to jest tylko na przetrwanie i to trzeba zmagazynować. Zapasy minimalne to jest 2 tygodnie, to jest minimum absolutne. Jak macie dzieci, to musicie o tym pomyśleć. Jak macie bardzo małe dzieci, tak jak ja, no to też musicie o tym pomyśleć. Kolejna rzecz to jest leki. Jeżeli macie jakieś leki, których używacie ciągle, musicie ich zrobić zapas. Nie ma wyjścia, nie wiadomo, czy po prostu wszystko nie zamkną na 2 tygodnie, na miesiąc. Kolejna rzecz, przydałby się jakiś prąd w domu. Ja tu właśnie z kolegą dzisiaj pisałem o tym, o takich aparatach, co się nazywają, to są takie turystyczne, przenośne generatory prądu. Do nich można podłączyć wszystko, baterię solarną, Akumulator z sieci, można je podładować, żeby było magazynem prądu. I ja na przykład taki mam jeden właśnie, kiedyś o nim mówiłem, macie na jednym z moich filmików, nazywa się EcoFlow. Ja z niego zasilam mój warsztat, w którym jednocześnie mam prąd włączony, wentylator i do tego jeszcze któreś z elektronarzędzi, czyli na przykład szlifierkę, czyli na przykład piłę i on tak wytrzymuje tak do 1200 W zużycia. I to jest rzecz, która byłaby ważna. Sprzęt turystyczny typu gazówka z zapasem kartridży, jeżeli macie takie małe kartridże. Z prostej przyczyny, że jak nie będzie prądu, nie będzie gazu. Nie będzie gazu, nie będzie gotowania, nie będzie gotowania, jest problem. Jeżeli mieszkacie tak jak ja w domku jednorodzinnym, znaczy jednorodzinnym, w domku, gdzie macie ogródek, to sobie możecie jeszcze połamać meble i upiec na ognisku coś zrobić. Jeżeli mieszkacie w bloku, to macie już troszeczkę większy problem, więc kuchenka turystyczna jest rozwiązaniem tego problemu. Więc o tym pomyślcie. Dobra, nie, powiedzcie, co na ten temat sądzicie, jakie jeszcze rzeczy, jakie jeszcze zapomniałem, bo pewnie oczywiście zapomniałem o czymś, ale to jest absolutna podstawa, co musicie mieć, żeby przeżyć. Ten temat mogę rozwijać, ale na tematów survivalowych jest chyba z 1000 kanałów, więc po prostu poszukajcie sobie. Pozdrawiam, cześć.